Drodzy Państwo, zobaczycie w tej chwili lot dwóch samolotów z dwóch obozów, czyli Antanty i obozu niemieckiego. Samoloty, które miały, to były samoloty z drugiej części jakby II wojny światowej z rzędowymi silnikami. Znaczy pierwszej wojny światowej, tak. SE-5A i Albatros. Albatros był bardzo dlatego, że miał skorupową konstrukcję kadłuba. Jeżeli chodzi o SE-5A, to była klasyczna konstrukcja.